Osika, jak wiadomo, smakuje bobrom. No i tu jest tego przykład. Kora została zeskrobana. Tak to wygląda. A samo drzewo zostało przycięte. Tu starsze, a tam troszkę młodsze chyba. Tak jak ładnie poobcinane, przygotowane do transportu prawie, że jak woda będzie tutaj, o proszę. Ewentualnie sobie gospodarz zabierze. No to osikę czeka marny los. No ale dzięki temu odsłaniane są skraja właśnie dolin i ta dynamika, tak jak już wcześniej mówiłem, jest utrzymywana w dolinach rzek. Mogą tu wkraczać łąki, mogą krzewy wkraczać, a to zawsze nowe środowisko dla nowych gatunków zwierząt. Także dobrze, że są bobry.